Centralny jest na pewno trafiony.
Raz, dwa, pięć.
Ojejku, dużo. 5, dobra. A weź...
Jeden dobry, drugi dobry. Czyli dwa trafione, trzy nie.
Słuchaj, tu jesteśmy od Łobżenicy jak daleko? 5 km?
Może pięć. Powtórka z zeszłego roku tu. Czarno, czarno, czarno i czarno.
4, nie? Czarne.
Cztery. Chodź tam dalej, zobaczymy na górce.
Tu też nic nie chroniłeś, prawda?
Nie.
Tak jak było, tak.
Mhm.
Czarne. Czarne, 3.
Trzy czarne.
3 czarne.
Dwa zielone.
2 zielone.
Wszystkie zielone.
Mhm, wszystko ok.
Już mocniej rozwinięty też zielony. Zielony.
Nie ma zasady, że królewski dostał, nie?
Nie.
Czy boczny. Jak dostał cały kwiatostan, no czarny. I to nie królewski, boczny no dostał. Tu jest pół na pół, albo wcale, albo wszystkie, a średnia wyjdzie no taka, że prawie połowa, nie? Dwa trafione i jeden dobry. Okay, inna lokalizacja, tu jest odmiana Gala Mas, nie?
Gala Natalii, drugi walnięty.
Natalii. Dwa walnięte, patrz. No jest, dwa są.
Jeden, dwa, trzy.
Trzy. No patrz, pomimo że zielony pąk,
Nie ma reguły.
nie ma reguły, to jest loteria, nie troszeczkę. Mamy szampiona. Mhm. Centralny jest na pewno trafiony.
Raz, dwa, trzy. Tamten nie wiem, bo uciekł.
Ojejku, dużo.
Pięć.
5, dobra. A wejdźmy gdzieś głębiej w rząd, bo tutaj wiesz, z zewnątrz to mogło... Raz,
Raz,
dwa,
dwa. Dobra, uciekł.
no trzy,
Trzy,
cztery,
cztery. Jeden dobry, drugi dobry.
dwa, dwa na pewno trafione.
Dwa.
Trudno powiedzieć, dobry.
Ten dobry. Czyli dwa trafione, trzy nie.
Mamy gdzieś jakiegoś Prince'a, to na innych kwaterach Prince, no bo Gala pewno jest ok, tak?
U Wojtka jest trafiona.
Gala?
Tak.
Ale jest dalej w zielonym pąku, nie?
Tak.
I już trafiony, no to tam musiało być zimno.
Możemy podjechać do Prince'a i potem pojechać tam, gdzie jest czereśnia i Wojtka Gala.
Mhm. Dobra. Słuchaj, tu jesteśmy od Łobżenicy jak daleko? 5 km?
Może pięć gdzieś.
I tu jest Prince, nie?
Tu jest Prince, no.
Powtórka z zeszłego roku tu. Piknie.
No czarno.
Powiedzmy, że zielony. Tu nie wiadomo, co tu jest. Czarno. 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 I czarno.
4, nie? Czarno.
4. Chodź tam dalej, zobaczymy na górce.
Tu też nic nie chroniłeś, prawda?
Nie.
Tak jak było, tak.
Mhm.
A w tamtym roku też tutaj przemroziło tego Prince'a?
Też. Też i tu są 2 hektary, to w zeszłym roku było 40 parę albo 50 ton. 20 dobrego, reszta przemysłu.
Ale uszkodzeń było chyba mniej, nie? Czy tyle samo, co w tym roku?
Nie wiem, powiem Ci, że pierwszy raz to widzę, więc jest mi ciężko powiedzieć.
Mhm. Czarne. Czarne, 3.
3 czarne,
3 czarne.
2 zielone.
2 zielone.
Wszystkie zielone.
Mhm, wszystko ok.
Już mocniej rozwinięty też zielony. Zielony.
Nie ma zasady, że królewski dostał, nie?
Nie.
Czy boczny. Jak dostał cały kwiatostan, no czarny. I to nie królewski, boczny no dostał.
Zielony. 4 do 1.
No, 4 do 1. A jechałeś czymś po przymrozku?
Wczoraj dopiero. Wczoraj, bo tak, wczoraj był algi plus ten.
Algi?
Plus aminokwasy.
Jeszcze jeden.
Czarny.
No. Tu jest pół na pół, albo wcale, albo wszystkie, a średnia wyjdzie no taka, że prawie połowa, nie?
No, a to jeszcze by nie było źle.
Nie byłoby źle, jakby połowa była.
Nie, no czemu? No, będę musiał przerzedzać.
No, to na pewno. Bo zapąkowany jest bardzo ładnie tutaj ten Prince, nie?
Tak.
W tamtym roku, jak mówię, że był przymrozek, że sobie, wiesz, był uszkodzony, odpoczął, to w tym roku ma pąka naprawdę.
Tak. Ale też listwa, wiesz?
Listwa, cięcie, pomogło?
Mhm. To już trzeci rok. 3 lata z rzędu jedziemy. I tniemy i Prince'a, Gale, Szampiony, jabłko całe tniemy. Listwą.
W jakim terminie tniesz?
W zeszłym roku cięliśmy w końcówka listopada, początek grudnia. A tak przeważnie cięliśmy luty.
Zapąkowany jest super, naprawdę. To jest dziewiątka, nie?
I powiem, tak. I powiem ci, że cofa się po prostu.
Podkładka.
Jednak niby nie, listwą nie chwyta się dużo, ale idzie regalis potem też i pójdzie ten, za chwilę jak będzie balon, pójdzie regalis i
A sprawdzimy tą galę? Jak? Okej.
zielony. Nie, śniko, ale red.
Śnikored, okej. Ta ciemniejsza.
Mhm.
Zielona.
Mhm.
Dwa trafione i jeden dobry. Trzy dobre.
Są dobre. Halo?
Okay, inna lokalizacja, tu jest odmiana Gala Mas, nie?
Gala Natalii. Jeden, drugi walnięty.
Natalii. Dwa walnięte, patrz. A ta gala w ogóle jeszcze taka, no w ściśniętym pąku, nie?
Tak.
To jeszcze różowy nawet nie jest, to jest taki zielony, nie?
Raz, dwa. I zielony. Dwa.
Okej.
Zielony.
Zielony, nie?
Zielony.
Zielony. Nie, gala generalnie powinna być nie najgorzej.
No wiesz, ja tutaj też nie byłem, Wojtek tylko.
No jest, dwa są.
Jeden, dwa, trzy.
Trzy. No patrz. Pomimo, że zielony pąk
Nie ma reguły.
nie ma reguły. To jest loteria, nie troszeczkę.
Tak, tu stoi stacja.
Okej, jest.